Czasami wystarczy jeden dzień, żeby naładować baterię, ale żeby zrobić to dobrze, trzeba być gotowym na wszystko.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Cześć, jestem Kacper. Dziś pokażę Wam dwa akcesoria Volvo, które robią różnicę, kiedy chcecie połączyć komfort podróży z aktywnym wypoczynkiem. Bagażnik rowerowy Volvo na hak to wygodne rozwiązanie dla aktywnych. Łatwy montaż, bezpieczne mocowanie i możliwość uchylania. Nawet z rowerami. Pozwala swobodnie korzystać z bagażnika auta. A jeśli planujecie dłuższy wypad, pojemnik dachowy Volvo to must have. Pakowny, aerodynamiczny, idealnie dopasowany do stylu Twojego Volvo.
Audio Jungle.
Czas spędzony z dala od zgiełku. Bez pośpiechu, bez kompromisów. Z Volvo możesz więcej i zabierzesz wszystko, co potrzebne. Zobacz więcej, zabierz więcej. Volvo gotowe na Twoją przygodę.
Audio Jungle.